Automatyczna okrągła taśma do pojemników wokół maszyny, konstrukcja jest rozsądna i stabilna, wygodna i szybka oraz wysoka wydajność produkcji. Podzespoły elektryczne i pneumatyczne całej maszyny pochodzą od renomowanych producentów w kraju i za granicą, a ich jakość jest niezawodna i stabilna. Maszyna wykorzystuje rolkę dociskową z silikonu spożywczego, dobrą odporność na zużycie oraz dobrą przyczepność i gładkość. Jest to idealne urządzenie do pakowania dla przemysłu spożywczego, spożywczego, chemicznego i tym podobne.